Strategia zakupowa dla kategorii, bardzo pojemne pojęcie. Każda organizacja rozumie z mojego doświadczenia nieco co innego, jeśli chodzi o dobrą strategię, czyli dokument, który zbiera wiedzę o kategorii w organizacji, spoza organizacji i wyznacza pewne kierunki rozwoju, jak firma chce tą kategorię rozwijać, jaką kupiec ma ideę, jakie ma pomysły na rozwój w tej kategorii i ze względu na to postanowiłem podzielić się z Wami tym, co działa u nas. Jak my od kilkunastu lat, wdrażając różne programy rozwojowe w zakupach albo szukając możliwości oszczędnościowych, wdrażając te oszczędności, w jaki sposób my budujemy skuteczne strategie dla kategorii. Nasza strategia dla kategorii, którą budujemy, z której uczymy, którą pomagamy wdrażać u klientów, ma cztery elementy, cztery rozdziały. Bardzo krótko o każdym z nich powiem. Pierwszy z nich to jest analiza kategorii, zwana analizą wewnętrzną. Zbieracie wszystkie informacje, które mają wpływ na to, jak kupujecie dzisiaj, jak chcecie kupować w przyszłości, a które pozyskujecie z wewnątrz organizacji. Raporty wydatków w kategorii, charakterystyka, jakie indeksy, jakie grupy asortymentowe, jaka specyfikacja, jakie wymagania klientów wewnętrznych. Zbieracie to w jedno repozytorium. Potem wzbogacacie to drugim rozdziałem, czyli analizą rynku. Każda firma w kontekście poszczególnych kategorii zakupowych działa na jakimś rynku dostawców. Część z tych rynków to mogą być rynki monopolistyczne, oligopole, kartele, a może jest doskonała konkurencja. Jak to wpływa na wasze możliwości? Możecie robić aukcje elektroniczne, czy jesteście zdani na kontrakty długoterminowe z jednym dostawcą? Analiza rynku pomaga Wam odpowiedzieć na pytanie, w jakim otoczeniu konkurencyjnym funkcjonujecie. Gdy zderzycie analizę rynku i analizę wewnętrzną, możecie zastanowić się, jakie dźwignie zakupowe są dla Was dostępne w tej kategorii. Czyli, innymi słowy, jakie grupy działań możecie podjąć w najbliższych miesiącach, latach, żeby z tej kategorii wycisnąć więcej, więcej wartości. Ta większa wartość to niekoniecznie i nie tylko muszą być oszczędności, to może być poprawa bezpieczeństwa, to może być zwiększenie jakości współpracy z dostawcą, to może być zmniejszenie gotówki, którą potrzebujecie dzięki zmianie warunków dostaw. To może być bardzo wiele pomysłów, w jaki sposób zwiększyć tą wartość w kategorii, ale dobra strategia zakupowa takie dźwignie strategiczne zawiera. No i wreszcie każda dobra strategia kategorii w czwartym rozdziale zawiera plan wdrożenia tych dźwigni. Czyli świetnie, że drogi kupcu, znalazłeś sposoby na to, w jaki sposób uprościć na przykład listę indeksów w ramach tej kategorii, którą optymalizujesz, ale teraz w jaki sposób, z kim, czego potrzebujesz od biznesu, czego potrzebujesz od rynku, W jaki sposób chcesz to przeprowadzić i kiedy. Być może potrzebujesz też do tego analizy ryzyk albo masz jakieś ścieżki alternatywne dojścia do sytuacji docelowej. Jeżeli to wszystko zestawisz, przypiszesz odpowiedzialności, masz wtedy plan wdrożenia, który możesz zanieść do biznesu, zanieść do zarządu i pokazać, to jest mój pomysł, ja tak będę przez najbliższe dwa trzy lata zarządzał tą kategorią. Wtedy gratulacje, masz gotową dobrą strategię zakupów. Jakie są Wasze pomysły, jakie są Wasze doświadczenia, co taka strategia zakupowa powinna zawierać? Dajcie znać, chętnie wzbogacę moją wiedzę.